Tell me why we always fuel the fire, why we tend to close our eyes. What's the reason that we keep on hiding? We can make it if we try.
I don't know why we don't care. There's nothing to fear when I know you are there. So let's not wait for someone else to make it right, make it right.
Take my hand and never let go. Side by side we walk an open road. Unbreakable, with hope in our hearts. Step by step we make a new start. Let's be soldiers of love, soldiers of love, soldiers of love for life. Take my hand and never let go, never let go.
And let's be soldiers of love.
W imieniu organizatorów serdecznie witam wszystkich przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Pragnę podkreślić, że uroczyste przekazanie nowego samochodu ratowniczo-gaśniczego dla Ochotniczej Straży Pożarnej w Rykach jest połączone z gminnymi obchodami Dnia Strażaka. Pozwólcie Państwo, iż teraz odczytam listę zaproszonych gości, a dopiero po jej odczytaniu wszystkich przybyłych przywitamy gromkimi brawami. Witam bardzo serdecznie starszego brygadiera Piotra Zmarza, zastępcę lubelskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie. Witam pana Dariusza Szczygielskiego, starostę ryckiego. Miło mi powitać starszego brygadiera Leszka Niewęgłowskiego, komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Rykach. Witam młodszego brygadiera Grzegorza Kardasa, zastępcę komendanta powiatowego P S P w Rykach. Witam młodszego brygadiera Waldemara Rybaka, zastępcę naczelnika Wydziału Operacyjno-Rozpoznawczego Komendy Powiatowej P S P w Rykach.
Miło mi powitać druha Jarosława Żaczka, burmistrza miasta Ryki, pełniącego jednocześnie funkcję prezesa Zarządu Oddziału Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Rykach. Witam pana Ryszarda Bieńczyka, przewodniczącego Rady Miejskiej w Rykach. Witam druha Adama Kamele, komendanta Gminnego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych Rzeczpospolitej Polskiej w Rykach, dowódcę dzisiejszej uroczystości. Miło mi powitać czcigodnych księży, księdza kanonika Bogdana Kozioła, wicekapelana powiatowego strażaków, proboszcza parafii w Leopoldowie. Witam księdza Adama Woźniaka, wikariusza parafii w Rykach. Już w tym miejscu dziękuję księżom za odprawioną mszę świętą w dniu dzisiejszym w intencji wszystkich strażaków i wygłoszone Słowo Boże. Witam poczty sztandarowe z Komendy Powiatowej P S P w Rykach, z jednostki O S P w Rykach oraz z jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy Ryki, z Niwy Babickiej, Zowni, Starego Bazanowa, Nowej Dąbi, Swat, Rososzy, Lasocina i Leopoldowa. Proszę o zabranie głosu zastępcę lubelskiego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie, starszego brygadiera Piotra Zmarza.
Szanowni Państwo, wielebni księża, dostojni goście, druhny, druhowie, strażacy. Z prawdziwą przyjemnością biorę udział w kolejnym już przekazaniu symbolicznym samochodu ratowniczo-gaśniczego z puli zakupionych w, z dotacji ubiegłorocznych. Jest to jeden z dwudziestu jeden zakupionych dla naszego województwa w zeszłym roku samochodów ratowniczo-gaśniczych, przeważającej większości średnich, bo szesnaście średnich, pięć samochodów lekkich udało nam się w zeszłym roku pozyskać nowych. Jest to potężna siła wzmacniająca system bezpieczeństwa naszego województwa. Samochody tej klasy są znaczącą pomocą w, w służbie strażaków, będąc, znajdując się w najważniejszych, najbardziej mobilnych jednostkach ochotniczych straży pożarnych, stanowią dla Państwowej Straży Pożarnej nieocenione wsparcie i zaplecze pierwszej potrzeby, pierwszego wezwania. Łączna wartość tych samochodów zakupionych w ubiegłym roku przekroczyła czternaście milionów złotych. Jest to bardzo poważne zasilenie jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. W ogóle należy ocenić ubiegły rok jako bardzo dobry z punktu widzenia finansowania Ochotniczych Straży Pożarnych w naszym województwie, bo nie tylko te ogromne zakupy samochodów, ale też obie dotacji, dotacje dla jednostek włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego i pozostałych jednostek Ochotniczych Straży Pożarnych. I jak również realizowany w ubiegłym roku Fundusz Sprawiedliwości, który przyniósł jednostkom Ochotniczych Straży Pożarnych przeszło dwa mili-, osiem milionów złotych w naszym województwie w wymiernym sprzęcie, który pomoże w dzia-, codziennym trudzie w działaniach ratowniczych. To, to dobry rok. A co do tego samochodu, to pozwólcie na taką osobistą refleksję, bo akurat tak się składa, że wielokrotnie przyjeżdżając do Ryk, mniej więcej półtorej roku temu rozmawiałem z komendantem Krzysztofem Miłoszem ówczesnym o tym, że jest potrzeba zakupu tego samochodu, że jednostka sama nie udźwignie takiego ciężaru. Słyszeliście Państwo, osiemset przeszło tysięcy złotych. Żadna chyba jednostka, no prawie żadna jednostka Ochotniczych Straży Pożarnych w Polsce nie jest w stanie takiego samochodu nabyć sama. I tutaj dopiero pokazuje siłę to, że jest zgoda, że jest wspólne zrozu-, zrozumienie wspólnych potrzeb, tego celu bezpiecze-, nadrzędnego bezpieczeństwa. I kiedy połączymy środki budżetowe, środki Narodowego i Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska, środki samorządowe i te niemałe również środki, które jednostki Ochotniczych Straży Pożarnych wypracowują, to słowo staje się ciałem. Tak biblijnie bym powiedział, a to ciało widzimy tutaj. I niech służy jednostce Ochotniczych Straży Pożarnych w Rykach jak najlepiej. Niech nie tylko będzie narzędziem służby, narzędziem pomocy bliźniemu, niech też będzie takim zaczątkiem, taką integ- punktem integracji jednostki, bo obserwuję, że tam, gdzie pojawiają się nowe samochody, tam wzrasta zainteresowanie członkostwem w jednostkach, w jednostkach, tam wzrasta chęć bycia strażakiem. I to jest też wartość takiego nowego samochodu, której nie możemy przecenić. Życzę, aby ten samochód służył dzielnie, wspierał Was zawsze, aby było tyle samo wyjazdów, co i powrotów. Niech na chwałę Bożą i dla bezpieczeństwa naszych mieszkańców służy nam jak najdłużej. Z okazji obchodzonego dzisiaj Gminnego Dnia Strażaka chcę bardzo serdecznie podziękować wszystkim strażakom, zarówno ochotniczym, jak i Państwowej Straży Pożarnej, za wasz trud, za waszą służbę ofiarną.
Takie najprostsze słowo dziękuję, tak jak mieliśmy napisane na grawertonach, jest w takiej sytuacji najbardziej właściwe. Tutaj nie trzeba żadnych górnolotnych słów. Wszyscy wiemy, jak potrzebna jest i jak, jak wysoko ceniona jest służba strażaków i to już bez względu na kolor y, sznura, który nosimy. Po prostu serdecznie Wam za tym dziękuję. Przekażcie też w imieniu kierownictwa służbowego Komendy Wojewódzkiej Państwowej Straży Pożarnej w Lublinie podziękowania Waszym rodzinom za trud, za wsparcie, za zrozumienie, za cierpliwość, którą Wam wykazują, bo na pewno będąc, bycie członkiem rodziny strażaka nie jest łatwe. Jeszcze raz serdecznie dziękuję.
Chciałem serdecznie pogratulować takiego pięknego samochodu, tego pojazdu strażackiego, żeby on był wykorzystany, ale tu usłyszałem jeszcze przed uroczystością, że jest sprzęt, jest samochód, ale do tego wszystkiego potrzeba ludzi, żeby było tych ludzi i w Ochotniczej Straży Pożarnej, i w Państwowej, żeby można z tego sprzętu korzystać, żeby on służył dobru ludzkiemu. I posługując się tym sprzętem, żeby on był dla nas i bezpieczny, a zarazem sami musimy czuwać nad bezpieczeństwem. Gratuluję tego samochodu i dziękuję wszystkim, którzy przyczynili się, że ten samochód jest dzisiaj w Rykach.